Cześć! Będziemy dzisiaj podłączali pompę automatyczną do podlewania ogrodu. Instalujemy ją w zbiorniku już istniejącym. Tam jest cała instalacja. Mam tutaj ze sobą parę rzeczy, które będziemy potrzebowali. Tak więc dlatego też jestem ubrany na roboczo, po to, żeby jednak ubrudzić rzeczy, których mniej mi szkoda. <laughs> Działamy. Na pewno będziemy potrzebowali pompę. Pompę mamy tutaj automatyczną. Nazwa jest w tym miejscu widoczna. Pompa ma w akcesoriach taki sznureczek, dosyć długi kabel, jakieś elementy dodatkowe. Tutaj mamy rurkę P32, pojedyncze złączki, taki element do szlifowania, no i miejsce na nasz kranik, czyli ten tutaj. Wiadomo, parę połączeń elektrycznych. Co użyjemy, to nam zaraz wyjdzie. W każdym razie potrzebujemy, tu mamy zbiornik betonowy. Potrzebujemy rozkuć dziurę w jednym miejscu tego zbiornika betonowego, po to, żeby przełożyć rurkę i będziemy grzebali. Słuchajcie, dziurę mamy zrobioną. Lekko musiałem takim prostym młoteczkiem sobie ją wyrobić. Tutaj mamy, o, jest. Także to jest dziura na tą rurkę FI32, czyli tą, którą widzimy tutaj. Teraz generalnie będziemy wkładali pompę do środka. Potem ten przewód będziemy łączyć sobie na kolanku 90 stopni z kolejnym białym przewodem, żeby końcowo wyjść do kranika. Tak więc kran będziemy instalowali tutaj w tym miejscu, a pompę w linii prostej wsadzimy sobie do środka, a na sam koniec ten przewód tutaj chyba będzie 3 razy 1,5 bądź 3 razy 2,5. Zaraz się dowiemy co do grubości. Ten przewód w każdym razie będziemy łączyli szczelnie z naszą pompą. Tu mamy takie sprytne urządzenie z nożem. Ostrzymy. Widzicie? Nie zapomnijcie, że od tego się zaczyna.
Pompę mam już teraz przymierzoną, no tak, oczywiście na sztukę, tu na dole. Ona jest już tam na samym dnie włożona. Tu włożymy sobie oczywiście kolanko 90 stopni po to, żeby wyjść, o, tu, przepraszam, tu, żeby wyjść sobie tą dziurą. Natomiast kabelek jeszcze przyczepimy sobie trytytkami, żeby nie uciekł nam na bok. No a jeżeli chodzi o ten tutaj przewód do łapania, no to myślę, że go na przykład o to sobie chwycimy, żeby nam to nie wpadło, a żeby było łatwiej wyciągnąć pompę. Ten element dochodzi jeden do drugiego, to sobie potem tu dociskamy i w momencie to wkręcamy, to śrubunek zaciska nam tą rurę i ta rura nam już nie wyskoczy. Mamy kolanko 90, kolejne kolanko 90. Tu oczywiście nałożymy sobie kranik, natomiast w tej chwili zajmę się podłączeniem elektryki. Patrzcie, mamy normalną wtyczkę, natomiast nie montujemy tych wtyczek, ponieważ nabierają wilgoci, niestety padają, wybijają korki i nie funkcjonują. Dlatego wykorzystujemy do tego szczelne połączenia. Może to być taka puszka, natomiast ona jest na chwilowe zalania, ponieważ to jest IP67. A może być tego typu mufa. Jest, patrzcie, taki element. I tu już mamy IP68. To już rzeczywiście jest coś, co w tej wodzie, w tej wilgoci wytrzyma. Ten mamy do 3 razy 1,5. Widzę, że kabel ewidentnie jest 2,5 kwadrat. Dlatego biorę 3 razy 4 mm maksymalnie. No i tutaj ten zacisk mi schowa ten kabelek, zaciągnie go z tej strony.
Tutaj mamy takie druciki, więc generalnie do drucików stosuje się też odpowiednią złączkę. Taki elemencik, do którego my to wkładamy, zaciskamy i będzie możliwe do włożenia tutaj do tej mufki. Już mam ten element po założeniu. Tak, widać, jest to teraz ładnie skręcone i teraz będziemy sobie to dokładali tu do tych elementów, czyli znowu do numerku 1, 2, 3, zaczynając od uziemienia. Patrzcie, mamy teraz to połączone, więc teraz wystarczy ten element tu dokręcić, ten tutaj, a potem dociskamy sobie o, tą częścią. Tu jest uszczelka, która po wkręceniu tego elementu końcowego zaciska się na kablu, co powoduje, że rzeczywiście te zabezpieczenie będzie przydatne w momencie, no jak będzie pompa pracowała, tutaj będzie cały czas wilgotno, na pewno jakieś kropelki wody będą się zbierały na kablu czy na połączeniach, co też powoduje, że mamy już fajne zabezpieczenie pod kątem możliwej awarii. Elektrykę mamy podłączoną, element do podlewania również jest podłączony. Teraz pozostaje nam zabezpieczyć tutaj tą dziurę, którą mamy, a do tego użyjemy sobie tego specyfiku. Zobaczcie proszę. Stabilne zamocowanie po 5 minutach. Chłopaki, którzy to wykorzystują na co dzień, powiedzieli mi tak. Seba, mieszasz to z wodą. Mieszasz sobie wszystko oczywiście kielnią. Po czym nakładasz bardzo szybko, bo jak zwiążę, to się wszystko zaraz zrobi suche. Więc próbujemy. Na razie mieszam, mieszam, ale jeszcze mam ewidentnie za mało. Zobaczymy. Robię to trochę na czuja, szczerze mówiąc. Dobra, już ta konsystencja jest zdecydowanie lepsza. Także nakładamy. Jeżeli chodzi o połączenie, no to tu sobie tak obrobiłem. Jeżeli chodzi o tą drugą stronę, to trochę... Powiem wam tak. Ma to być zabezpieczone, nie musi to wyglądać. To jest pod ziemią. Patrzcie w ogóle, pokażę wam a propos tego betonu, co się tu stało. Parę minut dosłownie minęło, może z 15. A tu już mamy grubą skorupę. Tutaj. Odsunę to, odsunę to, widzicie? Gruba skorupa. Jest to pięknie chwycone. Dobra, moi drodzy. Mamy podłączone. Tutaj mamy taki krótki kawałek węża. Tu jak włączymy sobie, przekręcimy bardziej ten włącznik, to nam się zacznie lać woda. Tak więc sprawdzamy.
Malutkie ciśnienie tylko dla mnie. Natomiast możemy lać jakim chcemy, nawet większym. Po zakręceniu pompa się wyłącza. Tak więc prosty system, nie wymagający dużo. Tak naprawdę skupiamy się tutaj na tym włączniku. Zaczyna nam lać wodę. Tu mamy wszystko ładnie pod ciśnieniem. W momencie jak zakręcę, to woda przestanie się lać, więc prostszego systemu nie ma. Zasypuję wykop, sprzątam dookoła siebie, no i mamy gotowe. Także krótki filmik, myślę, że będzie przydatny. Jakby co, w linku w opisie poniżej podam wszystkie jakieś takie dodatkowe szczegóły a propos rodzaju pompy, ewentualnie tych elementów, które zakupiłem, a być może ktoś we własnym zakresie będzie chciał to zrobić. Tutaj jeszcze proszę rzut na złączkę, którą użyłem. Jak widać, wodoodporna, więc idealna dla takich miejsc, gdzie rzeczywiście jest wilgoć, gdzie może się podnieść poziom wody. No bo pamiętajcie, czasami rzeczywiście pompa może nie zadziałać prawidłowo. Mogą być zbyt duże ulewy, co też spowoduje, że zbiornik się przepełni. Jak poziom wody pójdzie wyżej, to rzeczywiście może zalać elektrykę i do tego też może dojść. Niestety w każdym zbiorniku tu nie mieliśmy idealnego piasku. A pokażę Wam w ogóle, co tam jest jeszcze zrobione. Patrzcie. Tutaj to wygląda tak, że tam są takie rynny pochowane pod elewacją, one wszystkie sobie idą. Tu jest taka studzienka łącząca tamtą część budynku jeszcze tutaj z tą, taka kineta tak zwana. Z tego punktu trafia to do zbiornika betonowego na zamówienie inwestora. Dalej rura odprowadzająca nadmiar tej wody deszczowej do tak zwanej studni chłonnej. Czyli tutaj mamy rurę 600. O, cyk, widzicie? I tam mamy rurę doprowadzoną od zbiornika. To też powoduje, że nadmiar wody deszczowej ma gdzie uciekać. Dzięki za oglądanie. Myślę, że niebawem coś nowego wrzucimy. Na razie.